Bo muszę troszkę ten, pozbyć się zakwasów, bo, bo mam. Wszystko boli. Powrót na siłownię był, był bolący po prostu. Dwa treningi zaliczone, ale wszystko pobolone. Dobra, siemanko, dzisiaj jest sobota, dzień bitewny. Od szesnastej zaczynają się bitwy piwowarskie w szynkarni i dzisiejszym stylem bitew będzie sezon, ale zanim oczywiście się wybiorę na te bitwy, to jeszcze trzeba było coś zrobić przy browarze. W końcu, w końcu w Kauflandzie znalazłem rum Storch, Stroh osiemdziesiąt, w którym będę macerował tonkę oraz płatki dębowe. To jest, to jest ten rum. Taka butelczyna kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dużo, dużo, jeżeli chodzi o to, że jest to tylko po to, żeby <laughs> zmacerować płatki i, i tonkę. Planuję zrobić fesa. Będzie wersja czysta, będzie wersja z tonką i będzie wersja z płatkami dębowymi. I wszystkie te artefakty macerowane właśnie są w tymże rumie. Dobra, tu już to proces maceracji się zaczął. Tak, tutaj jest, co to jest? Tu są płatki, tu jest tonka. Tonki jest o, tyle. Jej nie jest dużo, bo ona jest mega aromatyczna. Jak widzicie, ten rum taki czerwony jest. Fajne, fajne. No i skąd w ogóle pomysł, żeby macerować to właśnie w tym rumie? Jak piliście na przykład z Pinty, oni wypuścili jakiś czas temu takiego Tropical Stouta i oni właśnie tam dodawali płatki macerowane w tymże rumie. Mega, mega mi smakowało to piwo, no i w końcu nadarzyła się okazja, żeby zrobić swoją wersję. Ciekawe, jak wyjdzie. Pewnie do spróbowania będzie za jakieś dwa miesiące, bo to jeszcze trzeba uważyć. Jeszcze najpierw trzeba to po prostu zmacerować odpowiednio długo, niech to powiedzmy z dwa tygodnie w tym rumie poleży, no i wtedy będzie gotowe, żeby to dodawać.
Więc to piwo, które wygra, czyli ten West Coast, będzie uwarzone u nas w browarze no gdzieś przełom sierpień, wrzesień. Myślę, że to będzie początek września.
Drugie miejsce z liczbą głosów pięćdziesiąt cztery, czyli tylko dwa głosy więcej. Krzysiek Ciechanowski. Krzyśku, zapraszam Cię. Numer pięć. Numer pięć Gratulacje, świetnie zaawansował na trzecie się. Pakiet powitalny dla Ciebie, taki sam prost. Słowo od naszego sponsora, oczywiście porcja sosów, która już jest solidna. W miejscu pierwsze miejsce. I zwycięzcą pierwszych eliminacji czwartego sezonu Piwowarzon w stylu saison zostaje Wiktor Krzychowiak. Przypominam, że Wiktor zrobił Swojego pierwszego sezona, sezon na ten styl. No i receptura też nie była prosta jak na sezona, więc tym bardziej cieszę się, że to piwo wyszło. Dla Wiktora po pierwsze, gratulacje wygrana. I jeszcze raz wielkie brawa, bo naprawdę mu się należą. Ja wiem, że pierwsze piwo się zwykle robi fantastyczne, a potem kolejne wychodzą gorzej.
O, tak, tak. Dobra, bitwy, bitwy i po bitwach. Pierwszy, pierwsza bitwa eliminacyjna zakończyła się właśnie wczoraj. Spodziewałem się, że będzie więcej ludzi, ale być może było to związane z tym, że w ostatniej chwili po prostu zmienili miejscówkę tej pierwszej bitwy. Miało być w Lumberjacku, ale niestety lokal upadł i szybko zmienili lokalizację na szynkarnię. Ja pamiętam, w zeszłym roku na pierwszych bitwach było bardzo dużo ludzi, o czym świadczyła ilość oddanych głosów, bo tam pamiętam, że głosy na pierwsze miejsce było w okolicach dziewięćdziesięciu, a we wczorajszych bitwach pierwsze miejsce miało pięćdziesiąt dziewięć głosów i to było spowodowane tym, że po prostu było mniej ludzi. Co do samych bitew, to styl bardzo trudny, jeżeli chodzi o bitwy, nie, nie chodzi tu o samo warzenie, bo był to sezon, czyli takie jedno z lżejszych belgijskich piw, no i z nudniejszych belgijskich piw, tak zwana nudna Belgia, <clears throat> bo tak naprawdę jeżeli to piwo zrobi się bez wad, no to te piwa wszystkie są <laughs> bardzo podobne, czyli są fenolowo-estrowe o barwie złocistej, no i tam się w nic za dużo nie dzieje w tych piwach. No, jeżeli chodzi o wczorajsze sezony, no to dwa pierwsze miejsca to było bardzo prosty wybór, bo były to piwa dobre w stylu i nic się tam złego w nich po prostu nie działo. No i tutaj pojawił się tylko taki problem, żeby coś po prostu na doczepkę dorzucić jakieś jedno piwo, no i no coś tam się wybrało po prostu. No i te dwa piwa, na które ja głosowałem, na które głosowało w sumie większość osób, no to rzeczywiście one przeszły dalej. No i trzecie miejsce było takie, no jak dla mnie trochę kontrowersyjne, bo przeszło piwo, które mi chyba nie do końca smakowało, ale no wybrali je, publiczność wybrała, także no, karawana jedzie dalej, jak to mówią. Drugie bitwy. Drugie bitwy będą za dwa tygodnie. Będą one w stylu, kolejnym belgijskim stylu, Witbier. Także piwowarzy już tam mają powarzone wszystko. Ja już nawet wczoraj próbowałem jednego z Witbierów, które będzie się biło za dwa tygodnie. No, mam nadzieję, że poziom będzie lepszy niż, niż w sezonie. Także zobaczymy. Co jeszcze mam powiedzieć? Hmm?
Że zapraszasz na drugie bitwy.
A gdzie one się odbędą w ogóle?
Gdzie są moje telefony? A, ładowarkony. Dobra, znajdźmy tą drugą bitwę. Piwo Warzone. To w ogóle możecie sobie sprawdzić na Facebooku. Wpiszecie Piwo Warzone, no to będzie, będzie cała strona i tam jest cały schemat rozrywek i rozgrywek i kiedy to się odbywa. Jest. Piwowarzy z grupy eliminacyjnej B zakończyli głosowanie, wybrali Witbira i ten Witbir będzie do spróbowania w Bistro Narożnik, na, to jest na Rydygiera. Bardzo fajny lokal, mają dobre jedzenie. Także nawet warto wpaść tam nie tylko na piwo, tylko żeby coś sobie przekąsić. Polecam. Tak, dwudziestego szóstego stycznia, bitwa numer dwa, Witbir. Ja będę brał udział w bitwach numer trzy i jest to styl, który uwarzyłem pierwszy raz i z tego co wiem, to kilku piwowarów w tej grupie też go pierwszy raz uwarzyło i jest to Sweet Stout, czyli mleczny stout, milk stout, czyli ciemne piwo palone z dodatkiem laktozy, czyli znowu nic nadzwyczajnego. Tutaj też będą pewnie niuanse grały rolę, kto, kto po prostu przejdzie dalej, no albo ile znajomych po prostu. Mm. Zmierzyłem B L G dzisiaj i po tygodniu czasu fermentacji jest tam pięć B L G z początkowego trzynaście i pół i to trzynaście i pół to już jest z laktozą, pięć to oczywiście tam też jest laktoza, no i tej laktozy było chyba jeden przecinek trzy B L G, jeden przecinek siedem B L G, nie pamiętam dokładnie, coś takiego. trzysta pięćdziesiąt gramów laktozy wykorzystałem i w komentarzach pod filmem z warzenia pojawiało się, że tej laktozy może być za mało i dobrze, że użyłem jej za mało, bo próbowałem dzisiaj to piwo i ono jest słodkawe, ale nie jest przesadzone z tą laktozą. Także jestem mega zadowolony, bo już miałem taką opcję, że po prostu dodam troszkę więcej laktozy na fermentację cichą, bo to można tak zrobić po prostu, ale jednak zostawię to piwo w spokoju i niech będzie takie, jakie jest teraz. Myślę, że jak nic złego się tam w nim nie stanie, no to piwo będzie całkiem ok, będzie pijalne, także szanse jakieś na wyjście będą. Moja bitwa odbędzie się dziewiątego lutego w kontynuacji, także jeżeli macie czas, chęci, no to wpadajcie po prostu.
Lumberjack splajtował?
Tak, Lumberjack splajtował. Przejrzałem ich Facebooka i tam do Sylwestra jeszcze byli aktywni, bo mieli Sylwestra, nie? Tam jakiegoś, że wszystko, że podpinają nowe piwa, coś tam, coś tam, a czwartego stycznia bach.
Nie, nieoczekiwane zamknięcie lokalu. No i tyle. No podejrzewam, że lokal nie był rentowny, że po prostu nie przynosił takich dochodów albo w ogóle nie przynosił dochodów, jakie by sobie właściciel życzył. Tam, tam już kilka lokali było. Także pewnie teraz znów to ktoś wynajmie, znów będzie miał swoją koncepcję i zobaczymy, jak im pójdzie. Bo miejscówka jest całkiem niezła tego Lumberjacka, bo to jest na Ofiar Oświęcimskich, to jest dosyć blisko rynku. Podejrzewam, że czynsz, czynsz jest tam wysoki, no bo z racji tego, że miejscówka jest bardzo dobra. No i tam też jest taki zaułek piwny, no bo jest obok zaraz kontynuacja, zaraz potem można dalej przejść i y, trafić powiedzmy no, do Forhopsa, do Kraftowej, także tam jest dużo lokali tego typu z piwem rzemieślniczym. No i może to też determinuje to, że się dosyć ciężko można tam y, utrzymać po prostu. Ale os- ostatnio oglądałem ten film Jabberwocky i oni chcą we Wrocławiu otworzyć też lokal, ale szukają miejscówki. Także może po Lumberjacku miejscówka jest dobra, także spróbujcie może tam. Chętnie bym tam na pewno wpadł, zobaczyć jakie Jabberwocky, jakie uwarzyliście piwo, bo coś tam się ostatnio chwaliliście, że już są i są niezłe, także z chęcią, z chęcią bym spróbował piw od ludzi, których nie, nie powiem, że znam, tylko widzę ich na, po prostu na ekranie, oglądam ich filmy, także fajnie jest spróbować piwo od osób, które się po prostu kojarzy, zobaczyć, co tam wyczarowali, co ugotowali.
Masz piętnaście minut.
Mam piętnaście minut, mam całe życie. Całe życie mam przed sobą.
Kończ już, bo ja potrzebuję wyjść do pokoju.
No dobrze, kończę, kończę. Już mnie wyganiają z mojego studia, własnego studia. Cholera jasna. Możesz wejść, ty i tak jesteś ten Rutino Scorbin.
<laughs> Jestem jeszcze?
Nie, nie, nie. Widzicie, to już jest takie, że nie trzeba robić w postedycji, wycinać kogoś po prostu cyk ręka. No, taka magia jest. Magia kina. Wyczytałem to w tej książce.
Jeszcze jej nawet nie otworzyłam.
Jak to nie otworzyłem? To jest pięć tajników warsztatu filmowego. Stop.
No i znowu jestem.
A!
Już się nie ogarnąłeś.
Bo czytałem. Dobra, nara.